Kolejnym naszym live'em. O dwunastej kolejna wyprzedaż, naprawdę świetne produkty. Taka kolejka, jak wiecie, za słusznie minionych czasów po, po chleb albo po franie. A czyli wy wszyscy do słuchawek. O kurczę, nie wiem, ile mamy tych słuchawek. Pięć sztuk? Tutaj nasi y, sprzedawcy i konsultanci gotowi na kolejnych klientów. Czyli się nie załapaliście na ten pierwszy rzut?
Na ten pierwszy nie, ale czekamy cierpliwie na drugi.
Okej, co kupujecie?
Ekstra.
Nasze promocje.
Bardzo udane, bardzo udane.
No po to tutaj jesteśmy, żeby to wszystko y, zarejestrować.
Mhm. My też.
Macie bardzo dużo ciekawych rzeczy, więc y, warto pooglądać, poczekać, a może coś się kupi.
Y, Zapraszamy. Y, Na co czekasz?
Aż mi się ręce trzęsą, nie?
Na, na co, na co, co chciałbyś kupić?
No drugie podejście na te słuchawki, nie?
Ojej, i ruszyli. Ojeju. Jest ostro. Jest ostro.
Udało się. To dobranoc.
No nie wszystkim się uda, ale... A, sama przyjemność.